Dzień dobry Państwu, witam Państwa w programie Gotuj z Shebenem. Dzisiaj zrobimy śledzia z bitą śmietaną. Przepis widzicie Państwo na ekranie. Potrzebujemy śledzia i bitą śmietanę. Bierzemy śledzia. To akurat jest koreczek po giżycku. No, jeden, bo to w końcu tylko program. Kamerzysta u nas nie je, nie jada, jak w innych programach na dwójce na przykład. Także tak, bierzemy śledzia, bitą śmietanę. Ja sobie przygotowałem wcześniej, ubiłem i tutaj zapakowałem ładnie. I teraz nakładamy bitą śmietanę na śledzia. Tutaj można to ewentualnie udekorować wiśnią, tudzież polać keczupem. Ale generalnie no, jakby to zjeść. Wyśmienite, polecam.